Od pierwszego do czternastego listopada trwało pierwsze okienko transferowe, które niewątpliwie przejdzie do historii, bo działo się w nim naprawdę bardzo dużo. Przez ogromny ruch na rynku na każdym szczeblu rozgrywek ligowych znaleźli się zawodnicy, którzy w całym tym zamieszaniu nie znaleźli dla siebie klubów na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i na ostatnią chwilę związali się kontraktami warszawskimi, które jednak nie gwarantują jazdy w danym klubie, a są bardziej szansą na znalezienie sobie nowego pracodawcy do wiosennego okienka. Jednym z zawodników, który na podobnej zasadzie wylądował w poprzednim sezonie w Opolu, jest Rune Holta, który przyzwyczaił nas, że te właściwe kontrakty podpisuje zazwyczaj na wiosnę. W nadchodzącym sezonie Norweg z polskim obywatelstwem, mimo że jest jeszcze bez klubu, tak jednak możemy się raczej spodziewać, że w dalszym ciągu będzie reprezentował Kolejarz Opole. Inaczej sytuacja ma się z Matejem Żagarem, który przystępując do rozmów z którymkolwiek pierwszoligowym zespołem, oczekiwał aż sześciuset tysięcy za podpis i sześciu tysięcy za punkt, przez to nie był zbytnio wychwytywanym zawodnikiem i zimę przeczeka na kontrakcie warszawskim w Apatorze Toruń. Podobnie zbyt wysokie stawki dla drużyn drugoligowych postawił Paweł Miesiąc, który zażądał sto pięćdziesiąt tysięcy za podpis i dwa tysiące za punkt. Po dosyć sporej rewolucji w Stali Rzeszów okazało się, że on, a także Dawid Lampart nie znaleźli dla siebie miejsca i tymczasowo trafili do Motoru Lublin, gdzie jeśli nie uda im się znaleźć klubu, najprawdopodobniej będą pomagać w rozwoju Bartosza Bańbora, który razem z nimi przeszedł z Rzeszowa do Mistrza Polski, jednak na normalnym kontrakcie. Oprócz wcześniej wspomnianej dwójki na warszawskiej umowie w Lublinie wylądował także Wiktor Trofimow, który w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim miał w dalszym ciągu bronić barw Zdunka Wybrzeże Gdańsk. Jednak przez potrącenie części wynagrodzenia za poprzedni sezon Wiktor nie zdecydował się przedłużać kontraktu. Idąc dalej, mamy braci Curzytków, którzy sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego nie mogą zaliczyć do udanych, co sprawiło, że na ten moment dalej będą szukać dla siebie klubów, a czas do wiosny spędzą we Wrocławiu. Na umowie warszawskiej skończyli również Norbert Kościół, który zaliczył jeden z gorszych sezonów w karierze za swoich seniorskich lat. Pontus Aspgren, czyli zawodnik, który według mnie ma potencjał na solidne punktowanie na zapleczu Ekstraligi, a także Adrian Miedziński, który dopiero co wraca do formy po fatalnym upadku, przez który stracił końcówkę ubiegłego sezonu. Gdyby złożyć z tych wszystkich zawodników drużynę, trzeba przyznać, że na papierze wygląda to naprawdę solidnie i myślę, że spokojnie daliby sobie radę w pierwszej lidze. Natomiast który z tych zawodników trafi w najbliższym sezonie do którego klubu? Odpowiedź na to pytanie zostawiam wam. Dajcie znać w komentarzu.